Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest oczywiście HunterBright!
No, witam!
Tak, witaj!
<laughs> Tylko właśnie zacząłem chodzić i zapomniałem dołączyć do gry, nie?
<laughs> Brawo, brawo!
Takiego małego sobie zrobiłem.
Tak, jesteśmy w agar kropka io oczywiście. Gramy dalej. Dzięki za wszystkie łapeczki w górę, jakie zostawiacie. Naprawdę, dzięki wielkie.
To dobre takie.
Solajki jest seria. Właśnie tak.
Solajki.
Solajki jest seria.
Solajki. Ale dużo, ale dużo zżeram.
To co, robimy jakoś, jakiegoś znowu kopa? Wbijamy się na topę?
Oczywiście, oczywiście, robimy, robimy ludziom zażarło.
Tak, tak. Po, pożremy sobie kilku, kilku tutaj osóbek.
Będzie zeżarło, zobaczysz, będzie zeżarło. No ty oglądałeś, o, komuś zrobiłem zeżarło niechcący.
O, kaktusa zjadłeś.
No, oglądałeś y, takiego, tego, takiego, takiego sketcha, gdzie było zeżarło?
Pokuło?
Czy nie oglądałeś?
Nie, nie, nie.
Łowcy kropka B nie oglądałeś?
Nie, nie oglądam, wiesz? Takich rzeczy.
Kurde, bo ja robię, tam było takie, że zeżarło. O ja, ale zeżarło, oj, zeżarło mnie. Dobra, czekaj, muszę sobie ustawić tego.
O, czerwony! I kolejny czerwony!
O. Dobra.
A!
Teraz będę widział.
God damn it.
Coś. Bo nie widziałem, a teraz będę widział. Uuu. Ty masz już tam sto sześćdziesiąt.
Of course, nawet więcej. Kurde, co, co tutaj tyle takich...
Ty cwaniaku.
Y, no. O, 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 do wakina, do wakina zjem.
Ten jeden kurde ma tysiąc, by ciężko będzie go wyprzedzić. O, o, nie, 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 ja wracam.
Nie, nie, to, to, to wbrew pozorom, wbrew pozorom. Nie patrz na minusy, patrz na plusy.
<laughs>
<laughs> Ale głupoty gadam.
Plus, plus jest taki, że zjem mniejszych, wow.
Dokładnie.
Dobra, plus jest taki, że masa spada.
O, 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 o. Opa! Pa!
Ile ty tam masz?
<laughs> Dałem kolesiowi mnie zjeść, lol. Trosz, troszkę, troszkę nieprzemyślany ruch z mojej strony, no nie!
Dobra, tutaj jeden jest. A, zjadłem! Chodź Ewelina!
Dzięki!
Chodź Ewelina! Ewelina, chodź! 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 Jest, dobra. <laughs> Zeżarłem.
No chodź, no dajesz, no dajesz, dajesz.
Dobra.
Nie? To ty, to ty, dajesz, dajesz, dajesz. No chodź, no chodź.
Teraz tutaj robimy zeżarło.
No wbijaj, wbijaj.
O, nie, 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 ja tego pana nie lubię. Ja tego pana nie lubię. Na, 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 na.
Eee. Nie chcą się pobawić w wejście w slajma.
O, uważaj! O, bo bym dobiegł, dobiegłbym do ciebie i bym cię zjadł.
Widziałem, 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 widziałem. No nie, zlagowany typ, nienawidzę tego. Nagle się pojawił po prostu ca cały na moim polu, nie?
Tu są zielone. No, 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 prawie. O, shit, o, tam jest jakiś biały duży. Ja nie lubię dużego białego.
<laughs>
O, shit, o, mnie okrążyli.
Cześć, cześć. Dzięki.
Czekam. Mm.
Pomagał, pomachał mi kolega, to stwierdziłem, że mi pomoże, jak go zjem.
O, tutaj pedobery.
Mam nadzieję, że się nie obraziłeś. Jeśli tak, to przepraszam. Dzięki.
Dobra, o, dobra, tam jesteś ty, dobra, to ja uciekam od ciebie, bo ty mnie zjesz jeszcze.
Tak.
Ja idę sobie tutaj.
Jo cię wpierdzielę. Jesteś cały na czerwono i cię zjem, okej.
<laughs> Ja tam pójdę, ale tam dwóch się gania takich samych, bo to się rozszczepił na pół.
Okay. <laughs>
Chodź, chodź, ja cię zjem, ja cię zjem.
Kącik mnie karmi.
Dobra, ciebie nie zjem. Może komuś zrobię zeżarło. Halo, kto...
Wcześniej mnie zjadł, a teraz mnie karmi. Okej. Dzięki, kącik.
Kto chce zrobić, żebym mu zrobił zeżarło? Zeżarło, zeżarło.
O, znowu mi pomógł kolega. Ale cię ganiają. O, zjadłem do wakina. Oj, kącik znowu kogoś zjadł, lol.
Oj, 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 biały. O, dobra, zeżarło, zeżarło. Dobra, teraz tu... O,
Hugo Yt, Hugo Yt, wspieraj mnie. Wspieraj mnie w swojej kampanii. <laughs> Kogo by tu zjeść?
lutowej.
Kogo by tu zjeść? Bo tam są...
Ło, ktoś tam rzucił masę. Nie, wydawało mi się, dobra.
Tam jest czerwony jeden, nie pasuje mi to. Dajcie mi masę!
O, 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 o!
Masę, mocno kiełbasę dajcie.
Nie, nie, o, ja wracam.
Mówisz?
Bo mnie chcą zeżarło zrobić.
Ej, serwer się resetuje za sekundę! Nie!
No co za chamstwo!
Nie! Dobra, dawaj na agar kropka io. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ty nie działa, bo on się resetuje. Co ja klikłem? Co ja klikłem?
Nie działa.
Co za sukin kotki. O! O, jestem.
Dobra, jest jedna osoba, jest, działa.
Dobra.
Dobra, teraz normalnie rozpoczynamy, rozpoczynamy serwer.
Wszyscy od początku, wszyscy od początku, właśnie tak.
Rozpoczynamy serwer, proszę bardzo, lecimy.
Tak, jestem Hunter obok ciebie.
Ale będę dobry. O nie! Nie strasz.
Hunter uciekł.
Zawału dostanę. Już ktoś ma czterdzieści, ja pierdziu. Skąd oni te kulki biorą?
Jak, jak, jak on tak może, nie?
Noże są. Lel, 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 ja uciekam.
Cześć, Hugo. No Hugo, daj się zjeść. No Hugo, my tu prowadzimy poważną grę.
Daj sobie zrobić zeżarło.
Dzięki. O, kogoś zjadłem.
Bardzo poważna gra.
Top jeden, top jeden, dobra.
No, już, już top jeden, no.
Już, dziękuję. Wygrałem.
Nie, nie, o Jezu. Ja tutaj taki, taki mam pseudo budowy.
Ale nie, trzeba, trzeba wbijać punkty. Nie ma lekko, nie ma lekko. Ale faza, nigdy nie grałem tak od takiego w sumie początku, nie?
Ja też nie grałem właśnie, to dobre taki będzie.
No.
Rozpoczynamy, no i proszę bardzo.
Mhm.
I to jest taka prawda, jak Vertez zaczyna, to od razu na starcie już jest najlepszy, no. Inni nie mają szans wtedy, no. Emma ta super girl.
O!
O ja ci nie! Nie! Za dobry jesteś. Ja ją może zeżarło zrobię, chodź, ja ci zrobię zeżarło. Chodź, kumpelo, chodź! Aaaa!
Dzięki, kozak.
Prawie, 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 prawie. O, trzymam ją na płaszczyznę zespoloną. O, o ale mnie zeżarł! Ale wziął!
O, kto cię zeżarł? Ty, i tyle punktów ma teraz.
Ty... No, bo on tak zeżarł jego, a później...
Ale go wyprzedziłem na farcie, bo kogoś zjadłem.
No, a on mnie tak zjadł i ja ci zjadł kol- jakąś zjadł koleżankę?
Ej, ktoś cię chodzi. A, <laughs> co ja powiedziałem?
Ktoś mnie...
Kto, kto, ktoś cię chodzi, ktoś cię goni.
Ktoś mi chodzi.
<laughs> Ktoś cię chodzi, dobry tekst, nie?
Vertez, no elo.
<laughs>
Ktoś cię chodzi.
Tak.
Ktoś cię, bie... Ktoś cię biega, ktoś się leci, to są różne formy tego. O, zrobiłem komuś zeżarło, znowu zrobiłem zeżarło, znowu zrobiłem zeżarło.
Ale śmieszne, ale śmieszne.
No, doganiam, doganiam, odrabiam straty powoli. Zrób mu zeżarło! Zrób mu!
Kaktus, dzięki!
Zrób mu z dupy buzię, jest zeżarło, patrz!
<laughs> Dzięki, co?
Kaktus nie wierzy. Sorry kaktus, ale wie, wiedz, że się przyczyniasz do tej gry. Naprawdę.
Przyczyniasz się do większego dobra. To jest w imię większego dobra.
Właśnie, właśnie tak. Póź-, później jak, jak, jak dotrwasz do końca odcinka, to ja ci oddam te wszystkie punkty.
No.
<laughs> Taki będę miły.
Ja też mu oddam.
No się drażnią ze mną.
A co?
O! <laughs> Top jeden! I to takie mocne.
Wiesz co? Czekaj, ja zaraz pójdę. O, o, o! Ty! Chodź! Kądzik! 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 Jest! <laughs> Kądzik, kądzik. Mamy ten sam kolor w ogóle, zobacz.
O, widzę, no.
<laughs>
Chodź, będziemy obkrążali ludzi. <laughs>
Dobra, chodź, chodź. A, nie ma! There is nowhere to run, my friend! Come on! Zapomniałeś o tyłach! <laughs> Tak się, tak się cofał przed tobą, mówi, a nie zje mnie, nie zje mnie, a tu patrz, a tu, o!
Dobra, dobra.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Krążymy, krążymy, krążymy. Dawaj, Hunter, zamy-, zamykamy. O, rozdzielił się!
O!
Zjadłeś, zjadłeś połowę, to się liczy.
Dobra, zjadłem połówkę!
To jest dobre, to jest dobre.
Dobra.
Tak czy siak to było dobre. Za, za, zawsze na tym zyskałeś, nie?
To dobre, to dobre.
A już...
O jak?
A ja cały czas punkty tracę.
Mam...
Gdzie jest ten gościu, który ma tak dużo punktów? Ten Jemiz gdzieś jest. Musimy Jemiza zamknąć.
A może to ten niebieski? Nie, ktoś tam ci rzuca punkty, ja tam kogoś sobie zjem.
Czerwony duży tam jakiś biega, idę zobaczyć. Tak, to on, to on, to on, to on, to on, to on, to on.
To ja idę tam już do ciebie też.
Zatrzymał się! A nie, nie zatrzymał się, zlagował się, lol. Kurde, szkoda. Szkoda, że się nie zatrzymał.
Czekaj, idę, idę tam do ciebie.
Musimy Jemiza zamknąć.
O! Jo! Jo! Z, z, rozdzieliłem się! Fuck!
Nie, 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 czemu to zrobiłeś?
Niechcący, bo uderzyłem w zielone.
No nie, dlaczego uderzyłeś w zielone?
Bo, bo szedłem.
Dobra.
Kurde. Kurde, kurde! Dobra, zrobimy tego. Jak tu się połączyć?
Jemiz się rozdzielił.
Jak się połączyć?
Dobra, dobra, mam Jemiza jednego. Okej. Okay.
Nie jedz mnie, bo to moja druga...
Chcesz się... A, to ty, to ty, sorry, sorry, bo twój drugi nie ma skina, nie? Yy, po prostu podejdź do swojego, do swojej postaci i może się złączycie. O, właśnie tak, dobrze.
O, dobra, udało się, jest. Po jakimś czasie można się połączyć.
To dobre, to dobre. Ma, mamy, mamy to, mamy podium, mamy podium. <laughs> O, kogoś przypadkiem zjadłem.
Dobra.
Patrz, patrz, cho-, chodź, chodź różowego. Tu jest jakiś Hugo Yt.
Gdzie jest różowy?
Chodź, chodź na Hugo zapalimy. To jest nasz widz, ale, ale, ale nam pomoże.
A, dobra, dobra.
My tutaj musimy wbijać.
Dobra, dobra. Sorry, imię lepszego dobra, większego dobra. W ogóle tutaj wszystko, chodź, chodź.
Tak.
Zawsze mi się podobał różowy, chciałem tak powiedzieć.
<laughs>
<laughs> No i co teraz?
Ja tutaj koszę, bo on jest dosyć... Kurde, on jest szybszy ode mnie razy, razy pięć.
Dobra, idź bardziej, idź bardziej od zewnętrznie, od zewnętrznie, ja go tutaj trzymam.
Gdzie tego trzymam? A, dobra, dobra, dobra. Okej. Właśnie, ja właśnie robię. Obkrążenie. Ty Jemiz znowu odzyskał punkty.
Dobra, dobra.
Jak on to zrobił?
Dobra, ja zaraz go ktoś zje z nas, to... O!
Dawaj, dawaj! Szybko, szybko, szybko! Jest! Super! <laughs> Dzięki.
Dawaj drugiego.
Hugo.
O, dobra, mam tego tutaj. O, jest czerwony, chodź, chodź, on tu jest, czerwony.
Dzięki Hugo za dobrą grę, tak.
<laughs>
Mamy topkę, jest świetnie. E, na czerwonego, tak?
Dawaj teraz tego. No, no, tutaj jest.
Idę, idę, bo on ma bardzo dużo punktów. Trzeba go tutaj zabrać.
Zjemy go.
Musimy kontrolować ten serwer, no nie?
Zjemy go, zjemy go.
Od początku zaczęliśmy.
Musimy, musimy, musimy. Od początku.
Patrz, zjesz go, zjesz go. A on, a on ma lagi, zapomniałem, uważaj na to.
Jakiś czarny mnie po... No poszedł.
O nie, o nie, ta czerwona mam go!
Jo! Jo! Ale hamuwa!
Uuuu!
Ale hamuwa!
Niedobrze!
Pinkalaj ode mnie! Oszowąty!
Hugo, Hugo się pruje do nas, że nie zjadamy widzów. Jak tutaj, kurde, my tutaj topę przejmujemy.
Że, że, jakże nie zjadam, widzę?
Zamiast się cieszyć, że jesteście na odcinku, <laughs> to problem.
Dobra, zjadłem, zjadłem kogoś, powolutku.
Wylajda, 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 wylajda. Daj te punkty, będę na top jeden.
O, ktoś mi tutaj rzuca masę, dziękuję za masę, dziękuję.
<laughs> Dzięki, dzięki. <laughs> Dobra, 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 wracam na Jemiza, wracam na Jemiza. Mam okazję. Z tyloma punktami.
Napisałem dzięki za masę.
<laughs> Ja go widzę daleko, daleko, ale widzę.
Dobra, musimy tego Jemiza dogonić. On miał czerwony kolor, nie?
Mhm. Tak, on ma czerwony.
Dobra, kurde, nie uda mi się zjeść gościa.
Tyk, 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 tyk. Ale ja wolno lecę.
Dobra, widzę go już.
Ale jak go zjem, to będzie pompa.
Chyba.
Musimy go dookoła.
O.
O!
O, o, o.
Ty!
LOL!
Macie podobną masę, ale widziałeś, jakiego laga miał?
On nie chciał!
Widziałeś to?
No, on przeskoczył. Przeskoczył strasznie mocno.
Że on by cię zjadł. A, to on mnie zjadł na początku wcześniej, przez tego laga. No, to on był. Trzeba uważać na niego, bo to jest szczwana bestia.
Tutaj mam jakiegoś gościa, który na dwa się podzielił.
To zjadaj go.
Może zjem jego tylnią część?
Pa, znowu się zatrzymał, znowu się zatrzymał.
Jakkolwiek dziwnie to brzmi. Daj różowy! Jest, dobra.
Ajajajajajajaj. Jakbym go... Aj, kurde, mam już podobną masę. No nie, on przez te lagi wygrywa. Bo ludzie go nie widzą, on nagle on zjada wszystkich, wiesz?
Menda.
To nie fajne, bardzo niefajne.
No dogonię.
A, daj, musimy go zamknąć.
Nie! Jest! Mój! Nie! Ma taką samą masę jak ja. Fuck.
Tak. Wyrolował cię. W bambuko.
No dobra, ale już zjadłem. Jest! Jest! Będzie, będzie! Będzie, będzie, będzie.
Uważaj, Hunter, uważaj na mnie, uważaj, uważaj, uważaj.
Zielone, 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 zielone.
Uważaj.
A ty jesteś...
Uważaj, uważaj.
Jest! Nie! Znowu ta sama masa.
Nie, jest...
Kurde. Dobra, chodź, daj różową, daj różową masę, no zjem go, no! To za... Penifon, chodź tu, Penifonie.
Penifan. O! Tysiąc ponad masy było przez chwilę. O!
Komu zrobię zeżarło? Chodź, zeżarło.
Zażarło.
Może, może ty zeżarło, chodź.
Ja go nie dogonię samemu, Hunter.
Chodź na... Gdzie, czekaj, gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. O, tam jest jakaś ta... Chodź, chodź, chodź na zeżarło, chodź na zeżarło. Dobra, dzięki zeżarło. Ha, to dziewczyna na mnie leci. <laughs> W końcu jakaś.
Dobra, ten ma znowu lagi. A nie, nie ma laga, okej.
Jest zeżarło!
Brawo!
Ale nie narzekałbym, gdyby, gdyby tego gościa zlagował w momencie, kiedy bym był do niego blisko i by serwer mi przyznał rację.
Dobra, już widzę tego czerwonego.
Co za Janusz mu się wbił? No drugi Janusz, no nie, tu, tu mamy, mamy złych ludzi, którzy chcą, żebyśmy przegrali. I do niego się wbijają.
Dobra, na razie mamy taką samą masę, to możemy biec sobie razem.
Dobra.
Patrz, jak to wygląda epicko.
<laughs> No.
Te dwie kulki do razem, chodź na niego. Dom, dom, do, dom, dom, do, dom, dom, do.
Dam, da, dam, dam, da, dam.
Dobra, tutaj wbijamy. Gdzie on jest? On tam jest, dobra.
Czekaj, ja go, ja go biorę od...
Od lewej, to ja go od prawej.
Tak. A on, on wykręca. No nie! Ktoś mu się rzucił pod koła, co za typ.
I ty je możesz teraz zjeść w tym momencie, bo ja się odsuwam od ciebie.
Tak, tak, o, już mogę, już mogę, już mogę. Ale, ale jak wziął, to nie mogłem, wiesz? Ja dałem mi punkty, nie, kurde, czemu?
Dobra. Wyprzedził mnie.
No i patrz, już, już jest, już jest na ten, na neutralny.
Benifon.
A nie jest na neutralny. Szybko, szybko, szybko. Dajcie mi punkty. Punktiren, bierz go, Hunter. Pokaż mu.
Biegnę, biegnę. Tylko ja mam siedemset, czekaj, czekaj. O, teraz, o dobra.
O, o tak, tak! Epicko! Epicko, czy to będzie to? Czy to będzie ten moment? Tak, jest!
Jo, półtora tysiąca prawie.
Jest! Jest, jest, jest! Udało się. On już nie wytrzymał psychicznie.
Czekaj, robimy dwa tysiące, chodź do mnie, chodź do mnie. Będzie dwa tysiące, będzie dwa tysiące, chodź, weź mnie, złap mnie, złap mnie, złap mnie.
Dawaj, to wbije do mnie.
Dwa tysiące.
Nie było dwa tysiące, ale jest epicko!
O, ale mało brakowało. Ja, prawie dwa tysiące.
Dzięki, Hunter. Jakie to...
Kurde.
Jak on wolno idzie teraz. O!
Gdzie ty jesteś? Ja cię muszę zobaczyć, gdzie ty jesteś?
To pamiętasz mój kolor?
Jaka wielka klucha! Ja pierdzielę.
Ale masakra. Dobra, to co? Kończymy odcinek.
Możemy kończyć. Prawie dwa tysiące żeśmy wbili.
Dokładnie, kozacko, kozacko. To ja tutaj poddaję punkty. Oddaję punkty. Woohoo!
Ale mega po prostu było.
Woohoo!
Ładnie ci wyszło tam.
Poskaczemy, podzielimy się, podzielimy. Oddajemy punkty, poddajemy. Właśnie tak. Właśnie tak, oddajemy punkty, oddajemy.
Niech zeżerają.
Oddajemy punkty.
Róbcie zażarło.
Żarłon, masz, zjedz mnie. Uhu.
Jo, ile cię wybiega.
<laughs>
Może same wertezy, nie?
Czy jest coś tutaj z Polski? Żeby mógł mnie zjeść?
Nie.
O, Odna pomagał. A nie, zjadłem go. LOL!
Tyle cię jest, że jeszcze zjadasz.
<laughs> Masakra.
Gdzie oni są?
To masz, tam porzucam. Trzymaj, trzymaj. Tutaj ziomkowi oddaję punkt. O, i do mnie. I jeszcze raz. Trzymaj, trzymaj, oddałem mu. Oddałem, bo pomagał. <laughs> Trochę. No, chociaż chcieliśmy kaktusowi oddać, ale kaktusa nie widziałem. <laughs>
No niestety, nie udałoby się.
Tak, także dzięki za oglądanie, jak widzieliście, była pompa, był koks. Znowu przejęliśmy serwer. Tak, Hunter?
Może uda się w następnym odcinku przebić te dwa tysiące. No udało się, bardzo ładnie było.
No. Tak, tak malutko brakowało, to chyba dziesięć punktów chyba, wiesz?
Coś, coś czterdzieści około było, bo tysiąc dziewięćset czterdzieści chyba było. Także całkiem ładnie.
Lol. He. T, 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 t. He. <laughs> Głupie. No. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Dzięki za lajki, za komentarze, za udostępnienia na Facebooku odcinka. Za, za co jeszcze możemy podziękować? A za dodanie do playlist jakiś, które prowadzicie z fajnymi filmami. I jeszcze co? I jeszcze co? Subnijcie Huntera, subnijcie mnie, jeśli jeszcze nie subujecie.
I Verteza subnijcie.
Będzie naprawdę mi miło. Hunterowi też będzie miło, jeśli go zasubskrybujecie. No i co?
Ojej, będzie bardzo miło.
Idziemy nagrywać dalej i widzimy się w kolejnych odcinkach, oczywiście u mnie o czternastej.
I u mnie też o czternastej.
No to spoko. Okej. Na razie, cześć, żółwik.
Jo!
Woo.